Cześć, pokażę Wam teraz, jak będziemy generować naszą mapę w World Machine. Po odpaleniu World Machine'a mamy taki widok. Pierwsze, od czego możemy zacząć, to skasować wszystko poza Advanced Perlin. Te ramki też możemy sobie pokasować, jak widzicie, bo nam nie będą do niczego potrzebne. Advanced Perlin jest to jedna z opcji, która pozwala na szybkie kreowanie fajnego, realistycznego terenu. Zawsze możemy kliknąć w widok trzy D, żeby, żeby zobaczyć sobie na żywo, jak wygląda nasza mapa. Pierwsze, od czego zaczniemy, zanim zaczniemy budowę naszego, naszego levelu, zmienimy ustawienia w World Commands, Project World Parameters. Odznaczamy opcję plus jeden, że nie jest nam tak naprawdę potrzebna. Niektóre silniki używają właśnie tego formatu wielokrotność dwa plus jeden, inne nie, ale to w każdej chwili możemy sobie zaznaczyć. Ja proponuję na początek ustawić sobie rozdzielczość na poziomie dwa tysiące czterdzieści osiem na dwa tysiące czterdzieści osiem, która pozwoli na dosyć fajne efekty. Dobra, jak na razie nasza mapa dalej, pomimo tego, że ustawiliśmy większą rozdzielczość, wygląda dziadowsko, a to dlatego, że nie jest zbudowana. Klikamy sobie na Build. Może to chwilkę potrwać, im więcej mamy efektów. W tej chwili jeszcze nie mamy praktycznie nic. No i tak oto wygląda nasza jakaś przykładowa mapa. Ale dzisiaj będziemy robić bardziej górzysty krajobraz, dlatego wrócimy do widoku naszego, e, naszych blueprintów, może tak to nazwiemy. Skasujemy ten Advanced Perlin, zwyczajnie delete. I zaczniemy od innego generatora, którym jest Weroni Generators. Umieszczamy po prostu klikając. Tutaj widzimy cały czas podgląd. Przede wszystkim skala, czyli odległość, tak jakby z jakiej kamera widzi tą naszą mapę. Musimy ją troszkę zmniejszyć, nie wiem, no powiedzmy około trzech kilometrów, to jest jakiś taki sensowny wymiar. Może być niżej, może być wyżej. Jeżeli chcemy robić realistyczny, górzysty teren, lepiej zmienić styl do stylu F dwa. Ok, na razie zobaczmy, jak to wygląda. Przełączamy się na widok trzy D. Aha. W tej chwili zbudujemy może mapę, żeby coś więcej było widać.
No w tej chwili nasz teren zupełnie nie przypomina realistycznego terenu, dlatego też będziemy używać pewnych fajnych opcji i presetów World Machine'a, żeby z tego meszu wygenerować coś bardziej realistycznego. Pierwsze, od czego zaczniemy, to będzie efekt erozji. Wracamy więc do naszych blueprintów. Wybieramy menu Natural i wybieramy erozję. Łączymy po prostu klikając lewym przyciskiem myszki. Wchodzimy w ustawienia erozji i jest tu parę takich fajnych presetów. Moim zdaniem całkiem fajnie działa Classic World Machine plus Power. Ok. Zobaczmy, jak nasza mapa teraz wygląda w trzy D. Jak widzicie, już jej wygląd znacznie się zmienił. Mamy ją, no bardziej, bardziej przypomina jakiś tam górzysty, górzysty obszar z dolinką po środku. Na razie nie jest zbudowana, więc nie mamy wszystkich fajnych detali. Może teraz ją zbudujemy, ja na czas budowy może przystopuję, zobaczymy, jak będzie szybko szło. Gdyż budowanie erozji na ogół chwilkę trwa. Jak widzicie, nasza mapa się już zbudowała, zajęło to prawie trzy minuty, pomimo dosyć małej rozdzielczości dwa tysiące czterdzieści osiem na dwa tysiące czterdzieści osiem, czy tam w skrócie dwa K. No wiadomo, że im większa rozdzielczość, tym więcej detali, ale też tym dłużej się nasz świat buduje. W tej chwili nasza mapa wygląda już w ten sposób. Widać, że erozja dodała nam taki fajny efekt na skałach, taki flow może to nazwijmy. Jasne, że często w World Machine powstają jakieś takie elementy, jak na przykład ten, prawda? Zawsze możemy to później przetweakować, poprawić bezpośrednio w naszym silniku graficznym, jeżeli, jeżeli stwierdzimy, że ten uskok jest na przykład za duży, możemy, możemy go sobie przemodelować, przemalować. Na chwilę obecną nie zwracamy zupełnie uwagi na samą teksturę terenu, dlatego że nie będziemy jej używać, podmienimy je za chwilę na swoje własne, ale najpierw zmniejszymy chyba troszeczkę wysokość naszych gór, bo nasza mapa wydaje się troszeczkę za wysoka. Czyli wracamy do widoku blueprintów i dodamy sobie jeszcze taki filtr jak clamp.
Klikając prawym zawsze możemy zgubić ten element, który, który, który ściągnęliśmy sobie z menu, czyli tak jak było z tym clampem. Pojawił mi się clamp, składę sobie jednego, ale dalej mam go aktywnego, nie chcę już drugiego umieszczać, więc klikam prawym raz, dwa razy. Łączymy naszą erozję, gdyż jest ostatnią rzeczą, która wpływa na naszą mapę wysokości z tym filtrem, z clampem. Przejdźmy sobie może teraz do widoku trzy D. Klikamy, możemy tutaj edytować wszystkie nasze opcje, bez względu na to, którą, którą z nich byśmy chcieli zmienić. Może na przykład układ góry nam się nie podoba po budowie, może erozja według nas nie wyszła fajnie, chcemy zmienić jej siłę czy jakieś inne ustawienia. Zawsze możemy to na bieżąco tweakować. Pamiętajmy jednak, że za każdym razem, kiedy zmienimy erozję lub wszystkie inne efekty, które są przed nią, nasza mapa będzie budowana dosyć, dosyć długo, no, będzie, będą wszystkie tekstury od nowa generowane, obliczane, więc jeżeli na przykład jesteśmy już zadowoleni z efektu erozji z naszej podstawowej rzeźby terenu, dobrze jest wszystkie inne efekty dodawać później, dlatego że w tym wypadku, tak jak dodałem klampa po erozji, zmieniając ustawienia klampa, co zaraz zrobimy, nie będę zmieniał, nie będę musiał budować jeszcze raz erozji. Ja troszeczkę chcę obniżyć nasz teren, dlatego że jest zdecydowanie za wysoki, nie wygląda to zbyt realistycznie. Kiedy, kiedy już skończymy, klikamy sobie na OK. Jak widzicie, zniknęły nam wszystkie te fajne detale, które powodowała erozja, ale w tej chwili, gdy kliknę na Build, mapa została zbudowana no, praktycznie, nie wiem, w sekundę, może dwie. E, dlatego fajnie jest pamiętać o tym, żeby e, starać się po budowie mapy nie zmieniać już elementów przed erozją, no chyba że mamy taką potrzebę, e, tylko raczej umieszczać wszystko po niej, tak? W ten sposób, w ten sposób nie tracimy masy czasu na generowanie mapy. Kiedy generujemy ją na przykład w dwa K, to będą trzy minuty, ale kiedy ją generujemy teksturę o rozdzielczości osiem tysięcy na osiem tysięcy pikseli, to już może zająć dobre, dobre pół godzinki. Dobra, powiedzmy, że na chwilę obecną jesteśmy zadowoleni z wyglądu naszej mapy. E, natomiast no, na pewno nie jesteśmy zadowoleni z tekstury. Trzeba będzie Zrobić nowe tekstury dla tej mapki, oteksturować góry, czyli to, co jest teraz zielone, to będą praktycznie nasze góry, a to, co jest żółte, to będzie nasza trawa, więc <laughs> musimy troszkę obrócić te kolory, ale ja jeszcze nie do końca jestem zadowolony z tego, z tego rozmieszczenia tekstur, dlatego pokażę Wam, jak sobie wyedytować tą, tą metodę, jak, jak zrobić naszą mapę fajniej, faj, fajniejsze blendowanie tekstur na naszej heightmapie w World Machine i wygenerować naszą, naszą mapę rozmieszczenia tekstur. Teraz będziemy to robić, więc gdy już jesteście zadowoleni z waszego efektu wizualnego, z wyglądu waszej heightmapy, możemy, możemy zacząć bawić się troszkę dalej. Więc ostatnią rzeczą, która wpływa na naszą heightmapę, jest clamp, który ją po prostu no, obniża, tak? Tak jak sobie ustawiliśmy. E, dlatego możemy w tej chwili zrobić po prostu tak, kliknąć w Filter Output, wybrać sobie Hide Output, to jest to taka dyskietka pierwsza, połączyć, yy, ustawić ścieżkę do pliku, wybrać jaki ma być rodzaj. Dlaczego nie możemy ustawić ścieżki? Dlatego, że domyślnie mamy zaznaczony null output, czyli brak output, czyli brak tego pliku wyjściowego, plik wyjściowy zerowy, nie wiem, jak to lepiej przetłumaczyć. Dla Unreal Engine'a, dla CryEngine'a używamy formatu R A W szesnaście. W tej chwili nasza, nasza ścieżka robi się aktywna. Możemy wybrać, gdzie chcemy zapisać nasz plik. Możemy zaznaczyć tą opcję Save the file every time the World Machine is built. To znaczy po prostu tyle, że za każdym razem, kiedy klikamy na build, tekstura zostaje nadpisywana. Nie jest to może naj, najlepsza opcja, bo znaczy moim zdaniem dużo lepiej jest po prostu używać tego przycisku, gdy jesteśmy już zadowoleni z efektu, klikamy na Write Output to Disk, zapisuje nam naszą heightmapę i tyle, ale tak jak mówiłem, chcemy jeszcze potweakować trochę tekstury, więc jeżeli wy jesteście już zadowoleni z efektu i chcecie jak najszybciej zobaczyć, jak wygląda wasza heightmapa w silniku graficznym, dodajecie po prostu hide output, zapisujecie heightmapę na dysku. Taka ciekawa rzecz, kiedy klikniecie na Write Output Disk, wybierzecie sobie ten format R A W szesnaście, wybierzecie nazwę pliku, wybierzecie miejsce Wyświetli się Wam komunikat, że świat musi zostać zbudowany, zanim zostanie zapisany plik, a następnie wyświetli się Wam błąd, że plik został zapisany poprawnie. No niestety tak to jakoś wymyślili, jest komunikat z wykrzyknikiem, więc nie ma, nie ma się co przejmować, jeżeli się on pojawia, to znaczy, że wszystko jest ok. Wiem, że jest to nietypowe rozwiązanie, no ale to już do twórców World Machine'a ewentualne pytania, dlaczego tak jest. Za chwilę, jak będziemy budować te mapy, Wam pokażę ten błąd, jak to wygląda. Ok. Tak jak mówiłem, chcieliśmy, chcieliśmy spotweakować trochę nasze tekstury. Pierwsze, co będziemy potrzebować, to będziemy potrzebować jakichś tekstur, których użyjemy. Czyli pierwsze co, no to będziemy, pokażę Wam, jak w prosty sposób zrobić fajne, fotorealistyczne tekstury trawy, skał, które będą wyświetlane dla najdalszej, najdalszej odległości, czyli to będzie taki nasz ostatni load, czyli to, co już jest daleko, daleko od gracza. Jak to zrobić? Bardzo fajnym sposobem jest po prostu użycie Google Earth i zrobienie najzwyczajniej w świecie print screenów jakichś miejsc na kuli ziemskiej, które nam się spodobają, na których tekstury będą fajne. Już pokazuję, jak to zrobić. Ok, uruchomiłem Google Earth, Google Earth w przeglądarce. Jak widzicie, mam od razu powyłączane wszystkie znaczniki miejsc, lokacji, inne takie rzeczy. Jak to zrobić? Możecie zawsze poszukać tych opcji w menu. Bodajże styl mapy, tak, styl mapy i wybieramy czysty. Czyli bez granic, bez jakichś tam etykiet i innych takich rzeczy jak drogi. Dzięki temu mamy fajny podgląd na całą kulę ziemską. Mamy fajne tekstury, teraz jesteśmy akurat w Afryce, możemy być oczywiście gdziekolwiek indziej, gdzie Wam się tylko spodoba. Wybieracie jakiś fajny obszar, fajną, fajną teksturę, którą chcecie wykorzystać dla waszej na przykład trawy, na przykład góry, a może chcecie mieć na przykład mapę pustynną, więc raczej piaski. Eee... Znajdujemy, znajdujemy jakieś ciekawie wyglądające miejsce, robimy sobie screena. Nie przejmujemy się w ogóle tym, że pojawiają nam się te delikatne watermarki Google, dlatego że po zmniejszeniu rozdzielczości tekstury po prostu nie będzie ich widać.
E, czyli tak, wybieramy jakiś fajny teren, który nam się podoba, robimy sobie print screena, wrzucamy to do Photoshopa, Gimpa, Painta czy jakiegokolwiek programu graficznego używacie na co dzień i wycinamy sobie teksturę w rozdzielczości. No nie wiem, na początek proponowałbym pięćset dwanaście na pięćset dwanaście, jeśli ktoś chce, może spróbować zrobić teksturę tysiąc dwadzieścia cztery na tysiąc dwadzieścia cztery. Większej tekstury raczej z Google Earth uzyskać nam się nie uda ze względu po prostu na e, ilość, ilość pikseli wyświetlanych na ekranie. Jasne, jeżeli ktoś ma monitor cztery K, będzie miał trochę większą, trochę większe możliwości. Więc tak jak mówię, robimy screena, wrzucamy. Pamiętajcie tylko o tym, żeby wasze tekstury były wielokrotnością dwójki. Tak naprawdę używamy tekstur w rozmiarach pięćset dwanaście na pięćset dwanaście, tysiąc dwadzieścia cztery na tysiąc dwadzieścia cztery, dwa tysiące czterdzieści osiem na dwa tysiące czterdzieści osiem i tak dalej, i tak dalej. Eee, ważne jest natomiast, żeby nasza tekstura była kwadratem, żebyśmy nie robili tekstury na przykład dwieście pięćdziesiąt, pięćset dwanaście na dwieście pięćdziesiąt sześć, tudzież na odwrót, gdyż taka tekstura nie będzie nam działać prawidłowo. Gdy już mamy nasze zrobione zdjęcie, ja Wam zaraz pokażę, jakie ja mam przygotowane. No, albo Wam nie pokażę, bo to nie tu. To tutaj. Mamy przygo-, mam przygotowanych kilka tekstur dla skał, druga tekstura dla skał, dla trawy, trawy widzianej z daleka. Będzie też później tekstura nam potrzebna, jakaś zdjęcie po prostu trawy widzianej z bliska, ale to później do tego przejdziemy. W każdym razie, gdy już mamy nasze tekstury, weźmy może na przykład tą teksturę. Otwieramy ją sobie w Photoshopie. Jasne, na pewno można to zrobić w Gimpie, natomiast ja Gimpa raczej nie używam, więc nie mam pojęcia, jak to zrobić, gdyż w tej chwili, gdy zrobiliśmy zdjęcie zwykłego screena, nasza tekstura nie wyświetla się przy powielaniu będzie ewidentnie widać, w których momentach ona się łączy, dlatego nasza tekstura musi być powtarzalna, tak? Nasza, nasza tekstura musi być powtarzalna. Jak to zrobić? Bardzo prosta sprawa. Pierwsze, od czego zaczynamy. Ładujemy nasz obrazek, to jest akurat pięćset dwanaście na pięćset dwanaście. Wybieramy filtry, wybieramy opcję inne i wybieramy ostatnią opcję na samym dole, offset. Kiedy klikniemy na offset, Musimy ustalić parametry naszego offsetu. To znaczy w obydwu polach wpisujemy dokładnie połowę rozdzielczości naszej tekstury, czyli dla pięćset dwanaście jest to dwieście pięćdziesiąt sześć, dla tysiąc dwadzieścia cztery jest to pięćset dwanaście i tak dalej, i tak dalej. Wybieramy opcję Wrap Around. Preview warto sobie zaznaczyć, jest zresztą domyślnie ustawiony. I jak widzimy, nasza tekstura została przecię-, przecięta na cztery fragmenty i obrócona środkami do siebie. W ten sposób mamy załatwioną kwestię zewnętrzną, to znaczy ile razy nie powtórzymy tej tekstury do dowolnej krawędzi, ona będzie wyglądała jak ciąg dalszy, jak kontynuacja. Na tym, na tym ogólnie polega teksturowanie, tak? Tiled texture. E, natomiast jak widzicie po offsecie robi nam się taki przepiękny krzyżyk, który nam świetnie pokazuje, że jest nie, że nasza mapa jest, że nasza tekstura jest po prostu offsetowana. Musimy to teraz naprawić. Jak to zrobić? E, najprostszą metodą jest użycie tego narzędzia. E, pobieramy sobie, trzymając przycisk Alt, pobieramy sobie kolor gdzieś z mapy i malujemy. Jest to bardzo fajna i bardzo przydatna metoda przy tworzeniu tekstur. Jasne, że im więcej czasu i detali dorysujemy ręcznie, tym nasza mapa będzie bardziej realistycznie wyglądać. Ale też jak widzicie, możemy bardzo, naprawdę bardzo szybko pozbyć się, pozbyć się tych łączeń i zrobić to w miarę wiarygodnie. Im więcej, im więcej popracujemy nad teksturą, tym lepiej będzie ona na pewno wyglądać. Ale wiadomo, że to jest tutorial. Tutaj po prostu staram się Wam pokazać same metody, nie tyle tworzyć jakąś tam konkretną, niesamowitą mapę czy konkretny projekt, co bardziej pokazać Wam, jak się to robi. Na chwilę obecną nasza tekstura już aż tak bardzo się nie tailuje, ale dalej to jeszcze widać, jeszcze są takie miejsca. Pamiętajmy, żeby nie dojeżdżać do samiutkich krawędzi, dlatego że jeżeli sobie schrzanimy tą krawędź, to nasz offset nie, to nasza tekstura będzie, przy powtarzaniach będzie to widać. Jeżeli nie jesteście pewni, czy wasza tekstura się dobrze, fajnie powtarza, czy nie robią się jakieś niechciane efekty, jakieś niechciane łączenia, możecie zawsze ją po prostu wkleić, ją po prostu powielić kilkukrotnie, przy, przyłożyć do siebie. Można to <laughs> zrobić nawet w głupim paincie, więc myślę, że każdy wie, jak to zrobić. Wkleić w jedną dużą, pustą grafikę kilkukrotnie jeden obraz i po prostu rozmieścić ręcznie, żeby w razie czego móc sobie e, sprawdzić, czy wszystko jest dokładnie tak, jak chcieliśmy, czy może jednak coś nam nie wyszło. E, w ten sposób postępujemy ze wszystkimi naszymi teksturami. Jest to jedna z prostszych metod na robienie e, tych powtarzalnych e, teksturek. No jak widzicie, no w tej chwili już nie widać tak bardzo tego efektu offsetu, chociaż są jeszcze miejsca, które wymagają poprawek, jak na przykład to. Ok. Wydaje mi się, że w tej chwili już nasza tekstura wygląda całkiem dobrze. Zmniejszmy ją do oryginalnego formatu. Myślę, że już nie widać, że tekstura została offsetowana. Tak przygotowane tekstury będziemy w następnej lekcji wrzucać do World Machine'a. Przygotujcie sobie tekstury terenu, które będą Wam potrzebne. W zależności od tego, czy chcecie, żeby to były na przykład trawa i skały, czy chcecie, żeby to był piasek i błoto, czy jakiekolwiek inne pomysły, przygotujcie sobie teraz w ten sposób właśnie tekstury. Przygotujcie sobie na początek dwie lub trzy tekstury z różnymi, z różnymi formami terenu. Ja na potrzeby tego tutoriala będę przygotowywał trzy tekstury. Jedna to będzie tekstura skał, druga to będzie tekstura trawy, też widzianej z daleka. Pamiętajcie, że te tekstury, które przygotowujemy teraz w World Machine, są to nasze najdalsze loady, tak? Czyli te tekstury, które mają zaoszczędzić miejsca w naszej pamięci graficznej w momencie, kiedy jesteśmy daleko od wyświetlanego obiektu. Więc nie, nie ma tutaj co szaleć z ich niesamowitą jakąś rozdzielczością. Myślę, że pięćset dwanaście, tudzież jeśli wolicie tysiąc dwadzieścia cztery, to będzie dobra rozdzielczość. Przygotujcie sobie w Photoshopie swoje tekstury, możecie skorzystać z Google Earth, jak Wam pokazałem. Możecie skorzystać po prostu z przeróżnych zdjęć, z których wytniecie sobie odpowiedni fragment. Najważniejsze jest to, żebyście pamiętali, że wasze tekstury muszą być powtarzalne, dlatego że taka malutka tekstura na tak olbrzymiej mapie będzie powtórzona nie mam pojęcia ile razy, sto, dwieście, trzysta, więc jeżeli będziecie, jeżeli ona nie będzie dobrze stylowana, czyli nie będzie dobrego powtórzenia, będzie to się bardzo rzucać w oczy. Myślę, że na tą lekcję to wszystko, bo spędziliśmy już dwadzieścia pięć minut praktycznie i zapraszam do oglądania następnych. W następnej lekcji pokażę Wam, jak naszą heightmapę stworzoną w World Machine Oteksturować teraz za pomocą naszych własnych tekstur, które sobie zbudu- zbudujemy, czy właśnie, zbu- czy właśnie budujecie, czy już zbudowaliście. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.